To jest zwykły but. Najzwyklejszy w świecie but. W nim wyglądasz jak... Nie wyglądasz w ogóle. Spójrz tylko. Nie ma nic w środku. Bez duszy, bez koloru. Poza tym ohydnym pomarańczowym. Stop!
Możesz to zmienić, nie daj mu się. Możesz stać się panem przeznaczenia, możesz stać się
Kimś!
Nowe, lekkie, złe, czarne glany. Idealne obuwie do wszelkich czynności związanych ze skakaniem, kopaniem, zgniataniem, uderzaniem. Nowy, prawy glan jest wyposażony w urządzenie zapobiegające mechanicznym uszkodzeniom kostki. Już od kilkudziesięciu lat dostępny w trzech różnych kolorach. Czarny, czarny matowy i czarny połysk. Więc zdobądź je, nawet siłą w naszych mrocznych sklepach.
I zapamiętaj, nie daj opanować się jasnej stronie mocy.